Zadanie dwudzieste szóste, grudzień C K E dwa tysiące dwudziesty trzeci, zadanie za trzy punkty. Objętość ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa trzysta osiemdziesiąt cztery. Wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa tworzy z płaszczyzną podstawy kąt o mierze alfa taki, że tangens alfa to cztery trzecie. Zobaczę, rysunek jest. Oblicz wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa. Zapisz obliczenia. Oto gdzie znajduje się wysokość ściany bocznej. Wysokość ściany bocznej jest tutaj. Oznaczymy ją sobie literką L, czyli L i znak zapytania. To mamy obliczyć. Oczywiście wysokość całego ostrosłupa to jest tutaj. Ten bok oznaczymy sobie przez Y. Objętość całego ostrosłupa to jest tu i wynosi ona trzysta osiemdziesiąt cztery. Teraz wykorzystamy sobie informację, że tangens alfa to cztery trzecie. Tangens alfa to z, z tablic matematycznych ze strony jedenastej sobie odczytamy, jaka to jest proporcja. Tangens alfa to jest A do B, czyli A do B, czyli to są dwie przyprostokątne, jeśli kąt alfa jest tutaj. My oczywiście w naszym ostrosłupie mamy podobny trójkąt do tego z tablic, więc łatwo sobie to odwzorować. W takim razie tu jest A, tu jest B, czyli A to cztery, A to jest tu, więc tutaj będzie cztery, a B to trzy, B jest tu na dole, czyli tutaj będzie, będzie trójka. Ale niestety nie jest tak, że tu już mamy cztery i trzy, ponieważ ten ułamek powstał po pewnie jakimś skróceniu, skróceniu, to jest wersja skrócona. I jeśli nie jesteśmy pewni, że A to cztery i B to trzy, a tutaj tak nie jesteśmy tego pewni, to dopisujemy przy czwórce i przy trójce iksik, czyli to jest taka wartość liczbowa, przez którą liczba została uproszczona. Dobrze, to już mamy tutaj oznaczone, to teraz wzór na objętość dla ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Pole podstawy, czyli w naszym przypadku mamy ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie jest kwadrat.
Kwadrat, wzór na pole kwadratu a do drugiej, czyli a i a. Ale ponieważ no nie wiemy, jakie to a jest, ale tutaj wiemy, że długość wynosi trzy x, a to jest połowa a, czyli całość to będzie sześć x. I tutaj również a to będzie sześć x. No musimy mieć jedną niewiadomą, bo dwie niewiadome to aż za dużo. Czyli wzór na objętość będzie teraz następująco wyglądać. jedna trzecia pola podstawy, czyli a do drugiej razy h i to jest trzysta osiemdziesiąt cztery. Zamiast a wpisujemy sześć x, czyli dalej będzie jedna trzecia razy sześć x do potęgi drugiej razy wysokość, a wysokość mamy oznaczono jako cztery x i to jest równe trzysta osiemdziesiąt cztery. Mamy równanie z jedną niewiadomą, więc rozwiązujemy. jedna trzecia razy sześć razy sześć, trzydzieści sześć x do drugiej razy cztery x równa się trzysta osiemdziesiąt cztery. Co możliwe, to skracamy. No możemy trójkę z trzydzieści sześć i to będzie dwanaście. dwanaście razy cztery to jest czterdzieści osiem. X do drugiej razy x to już jest x do potęgi trzeciej. To jest równe trzysta osiemdziesiąt cztery. Dzielimy przez czterdzieści osiem i x do potęgi trzeciej to jest osiem. Pierwiastkujemy stopniem trzecim. X jest równe pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu, a on wynosi dwa. Czyli już coś mamy obliczone. X to jest dwa. W takim razie ile będzie wynosiła wysokość? Tu sobie zrobię strzałeczkę. Wysokość, czyli h to jest cztery x, czyli cztery razy dwa to jest osiem. Ile będzie wynosił ten bok? To jest trzy x razy dwa. Ach, cofnę. trzy x równa się trzy razy dwa, czyli sześć. Wykorzystam sobie ten trójkąt, który tutaj mamy, bo tak, wysokość to tu jest osiem, tu mamy sześć, a tu L, więc na tym trójkącie ładnie nam widać, że chcąc obliczyć L, korzystamy ze znanego nam twierdzenia Pitagorasa. Mamy tak, a do potęgi drugiej dodać b do drugiej to jest c do drugiej. Tak wygląda twierdzenie Pitagorasa, a mamy już wartości liczbowe, czyli osiem do potęgi drugiej dodać sześć do drugiej to jest L do potęgi drugiej. Liczymy dalej. sześćdziesiąt cztery dodać trzydzieści sześć to jest L do drugiej. Zamieniamy sobie szybko stronami, czyli L do potęgi drugiej to jest sto. Pierwiastkujemy.
czyli L to jest pierwiastek ze stu to jest dziesięć lub L będzie równe minus dziesięć. Ale ponieważ długości boków zawsze są wartościami dodatnimi, czyli ujemną odpowiedź odrzucamy, L jest równe dziesięć, L, czyli wysokość ściany bocznej, bo tak to sobie oznaczyliśmy, a to mieliśmy obliczyć, czyli odpowiedź L równa się dziesięć, czyli wysokość ściany bocznej to dziesięć, co kończy nam całe zadanie.